Iga te dwa gemy puściła, to samo w drugim secie. No miała, wydawało się, bezpieczną przewagę, nagle po prostu też wkradły się w jej grę błędy, roztrwoniła tą przewagę. Potem też ta końcówka bardzo nerwowa, w którym, w którym decydowały też jakieś takie dziwne błędy, takie małe detale. No nie był to dobry mecz Igi, na pewno, na pewno to no, trzeba po prostu powiedzieć, Iga zagra zdecydowanie poniżej swoich możliwości.
W słodko-gorzkim nastroju spotykamy się w kolejnym odcinku programu Super Tenis. Słodko, no bo Magda Linette jest w fantastycznej formie, awansowała do czwartej rundy Australian Open. W tej czwartej rundzie odpadli Hubert Hurkacz i Iga Świątek. Bardzo niespodziewanie, wręcz sensacyjnie. Przemek Ofiara, witam serdecznie. Moim gościem tradycyjnie nasz ekspert tenisowy Michał Chojecki. Cześć, Michał.
Cześć, dzień dobry.
Jak się czujesz po nieprzespanej nocy?
No, na pewno lepiej bym się czuł, jakbym oglądał zwycięstwa Polaków niż, niż porażki. No, wielka szkoda, no, przykre, no ale ta, taki jest sport. No.
Michał, portal W T A tenis kropka com. Rybakina znokautowała Świątek. To był nokaut czy, czy nie?
Nie, to absolutnie nie był knockout. Znaczy, no Iga zagrała na pewno zdecydowanie poniżej swoich możliwości. Sama mówiła, że, że nie był to jej dobry mecz, że zwłaszcza serwis ją zawodził, że nie funkcjonował pierwsze podanie. Przez to bardzo miała duże problemy ze zdobywaniem punktów, a Rybakina miała ułatwione zadanie z, z wywieraniem po prostu presji na Idze. Natomiast to cały czas był mecz, który naprawdę mógł się zupełnie inaczej potoczyć. Było kilka takich kluczowych momentów, na przykład początek meczu, w którym Iga po prostu dwa gemy przegrała w jakichś kuriozalnych okolicznościach. Najpierw od, od czterdzieści zero przy własnym podaniu nagle, nagle traci serwis, potem ma breakpointy, piłka po koźle, smecz i, i smeczuje w siatkę. I mogło być tak naprawdę na początku dwa zero, ten mecz już tak też od strony psychologicznej mógł się zupełnie inaczej ułożyć. Natomiast no, Iga te dwa gemy puściła, to samo w drugim secie. No, miała, wydawało się, bezpieczną przewagę, nagle po prostu też wkradły się w jej grę błędy, roztrwoniła tą przewagę. Potem też ta końcówka bardzo nerwowa, w którym, w którym decydowały też jakieś takie dziwne błędy, takie małe detale. No, nie był to dobry mecz Igi, na pewno, na pewno to no, trzeba po prostu powiedzieć, Iga zagra zdecydowanie poniżej swoich możliwości, ale cały czas był to mecz, który naprawdę można było zupełnie inaczej skończyć, odkręcić i, i awansować dalej.
Kluczowy moment tego meczu, no, jak ja patrzyłem, to, to trzy zero w drugim secie Igi Świątek. Wydawało się, że już ją ma, że już ją chwyciła.
Tak.
No i niestety.
No wydawało, no często jest tak, że właśnie Iga w drugim secie, jak ten mecz się nie układa, albo nawet układa, to mhm. dociska jeszcze pedał gazu, wchodzi na jeszcze wyższe obroty i tak też to wyglądało. A potem nagle no, wkradło się jakieś takie dziwne zawahanie w jej grze. No też trzeba oddać Rybakinie, że, że no, pokazała swoje atuty, potężny serwis, też bardzo dobrze returnowała, wykorzystując tą też gorszą dyspozycję serwisową Igi, no Iga mówiła, że po prostu też tak mentalnie troszkę nie udźwignęła tego meczu, że za bardzo myślała o tym, żeby tego meczu nie przegrać, a za mało o tym, żeby go wygrać. Czy jakieś takie, no wiadomo, Iga tak lubi, lubi tak analizować troszkę psychologicznie swoje takie, no, te rozterki związane z danym spotkaniem, no ale może rzeczywiście coś w tym było, że, że ta presja, że to takie wmawianie jej, że ona jest faworytką numer jeden, że w zasadzie już no, musi, musi ten, tego szlema kolejnego wygrać, może troszkę jej przeszkodziła. No. Mhm. Pamiętam, że no teraz właśnie na konferencji powiedziała, że, że przed U S Open ona po tych słabszych występach potrafiła jakby te oczeki- oczekiwania e, obniżyć, zagrać na większym luzie, jakiś tak, no, nie, nie wywierać też ta, tak sama na sobie tej presji, a teraz po prostu trochę to gorzej jej wyszło i może rzeczywiście te, to, to, to właśnie zdecydowało w tych kluczowych momentach.
Teraz czas na reset, powiedziała Iga Świątek na konferencji prasowej. Jakiś dłuższy odpoczynek?
Znaczy tak, no teraz jest tu, turniej e, nowy, w, zdaje się, w Abu Zabi, do którego Iga nie jest zgłoszona i na pewno tam nie zagra, mhm. zwłaszcza, zwłaszcza no, słuchając jej słów. No i potem są te dwa turnieje w Dubaju i w Dosze. No pamiętajmy, że w, że w tenisie jest tak, że, że co roku się odwraca jakby ta kolejność, że raz jest jeden turniej z tych dwóch właśnie W T A tysiąc, raz drugi jest pięćset i potem tak jakby ranga się odwraca. Teraz ten turniej, który ona rok temu wygrała w Dosze, jest jakby tej niższej rangi, natomiast ten Dubaj będzie wyższy. No i pyta- pytanie właśnie, jestem bardzo ciekaw, co Iga zrobi. Mhm. Czy jednak będzie bronić tego tytułu w, w Katarze, czy jednak się skoncentruje już tylko na tym Dubaju. No zobaczymy, podejrzewam, że ona jeszcze sama nie wie, może te decyzje w jej sztabie nie zapadły. Może dopiero teraz będą analizować po tej, po tej porażce, co teraz zrobić.
Mamy się martwić o Igę, czy to taka porażka wpisana w życie, w karierę?
Broń Boże, nie martwić. Ja też chciałem zaapelować, bo już naprawdę jak zacząłem czytać te komentarze w internecie po porażce, znowu jakieś lamenty, jakieś wieszanie psów, że Iga się skończyła, że, że może ma zmienić trenera, że sodówka. No bzdury kompletne, aż po prostu byłem zniesmaczony, jak to czytałem. Dajmy po prostu Idze, tej dziewczynie spokojnie pracować. No to jest taki sport, że naprawdę no, porażki są wliczone w tą dyscyplinę sportu. No, Iga przyzwyczaiła nas do tego, że że wygrywa te, te jakieś niesamowite serie zwycięstw, dwa wygrane szlemy, osiem wygranych turniejów w jednym sezonie, ale naprawdę to, to co ona zrobiła w poprzednim roku, to jest absolutnie coś, no to nie było normalne, to naprawdę nie było normalne. I teraz no wiadomo, że co jakiś czas będą mi się zdarzały takie po prostu porażki, również w takich dużych turniejach, no ale to jest absolutnie, to jest normalna rzecz w tym sporcie. Jestem przekonany, że ona jeszcze będzie wygrywać wielkie turnieje i to jeszcze bardzo, bardzo niedługo. No, doczekamy się wielkich sukcesów, mamy naprawdę tenisowy diament i to nie tylko wielki talent, to też wspaniała dziewczyna, bardzo mądra, bardzo, bardzo poukładana, z, otoczona mądrymi ludźmi i to tylko czekać na kolejne sukcesy, wspierać, a nie krytykować, nie, nie wieszać psy, dlatego że nagle Jej obowiązkiem było wygrać, a ona nagle odpadła w czwartej rundzie. No, strasznie mi się nie podoba takie podejście.
Piękne to było, Michał, oświadczenie.
No dobrze.
Przejdźmy do,
Nie, nie wyspałem, może się trochę zagotowałem, ale...
przejdźmy do, do Huberta Hurkacza. Wielka bitwa z, z Kordą. Szkoda, że przegrana, bo tak naprawdę niewiele brakowało Hubertowi.
Tak. Szczerze powiem, że pierwszy set bardzo dobrze się ułożył Hubertowi, ale to też no, trzeba po prostu powiedzieć, że Korda jakoś bardzo słabo wszedł w ten mecz, słabo grał po prostu w pierwszym secie. Natomiast potem jakby Hubert miał jakąś taką zapaść, łapał się za, za jakieś w okolice żeber. Wydawało się, że może nawet mu coś dolega, że może jakieś mięśnie skośnie brzucha, bo, bo też trochę spadła prędkość jego e, serwisu.
No tak.
Pamiętajmy, że on miał za sobą już dwie pięciosetowe bitwy, więc też no, takie było nie wiadomo, jak on w ogóle zniesie kondycyjnie trudy, trudy tego turnieju. Natomiast potem nagle odżył i, i, i wrócił do tego meczu, odrobił straty i w tym piątym secie to nawet wydawało się, że to się przechyli bardziej właśnie na stronę Polaka niż na stronę tego Amerykanina. Było kilka takich momentów, te breakpoint pod koniec piątego seta, potem przecież w tym tiebreaku decydującym o zwycięstwie też Hubert dość długo prowadził. No niestety, no też parę tych piłek, parę jakichś takich drobnych błędów i, no i, no i, no i odpadł, ale naprawdę to był ogólnie bardzo dobry występ Polaka. No fajnie, że się przełamał. No tak bardzo nie, niewiele zabrakło tego ćwierćfinału, no niestety.
Nie wiem, czy się zgodzisz, ale y, można, obserwowaliśmy w tym meczu pięćdziesiąt twarzy y, Huberta Hurkacza, no bo pierwszy set rewelacyjny, super serwis, potem dwa sety praktycznie oddane.
Tak.
W czwartym secie obudził się i piąty set dramatyczny. Hubert potrafi nas zaskoczyć.
Tak, znaczy ja szczerze powiem, że ja nie wierzyłem, że Hubert jeszcze wróci do tego meczu, bo wyglądało to po, tych, po tym drugim i, i, i trzecim secie, które Hubert no, dość gładko przegrał, że on po prostu już zapaść, że, że po prostu oklapł, że nie ma sił, że może mu coś dolega. A potem nagle też trochę Korda wyciągnął pomocną dłoń, bo, bo on z kolei jakiś kryzys, kryzys miał. Hubert jakby no, uwierzył w siebie i znowu, znowu no, zaczął dobrze grać. Natomiast no, no, tym bardziej szkoda, że, że jakby zabrakło tych kilku punktów, no, zwłaszcza tych, najbardziej mi szkoda tych breakpointów jeszcze przed tiebreakiem, kiedy Hubert miał piłki, mógł po prostu przełamać tego Kordę i za chwilę by serwował po zwycięstwo. No nie udało się, no, niestety.
Czas przejść do y, miłych y, tematów. Wielka Magda Linette. Kto by się spodziewał, że jedyną, jedyną Polką, jedynym Polakiem w, w drabince Australian Open będzie Magda Linette.
Tak. No, naprawdę czapki z głów. Ja, mi się wydaje, że to był naprawdę chyba najlepszy mecz Magdy Linette, który oglądałem. No, naprawdę oglądałem dużo meczów Magdy Linette. No, fenomenalnie zagrała e, przeciwko takiej zawodniczce, z którą naprawdę teoretycznie mogłoby jej być ciężko, bo to jest taka no, zawodniczka grająca bardzo agresywnie, taka strzelba.
agresywne, takie płaskie uderzenia. Natomiast Magda kompletnie rozmontowała jej grę świetną defensywą, ale też w tej defensywie potrafiła przejmować inicjatywę, bardzo dobrze wybijać tą Rosjankę z rytmu. Też świetny serwis, to trzeba podkreślić, że naprawdę bardzo dobrze trafiała tym pierwszym podaniem. No, Magda ma oczywiście swoje ograniczenia, jeżeli chodzi o warunki fizyczne, nie ma takiego jakiegoś potężnego serwisu, ale kiedy jest w wysokiej formie, to trafia tym pierwszym serwisem i naprawdę świetnie potrafi ustawiać sobie grę. Rosjanka była zupełnie bezradna. Końcówka była taka trochę w stylu Magdy, czyli nagle z pięć jeden zrobiło się pięć cztery, czyli taka no, Magda przyzwyczaiła kibiców do takich horrorów, że po prostu jak już ten mecz trzeba domknąć, to ma z tym czasami problemy, ale też Rosjanka podniosła trochę poziom, no ale całe szczęście, że znowu, znowu Magda potrafiła postawić e, tą przysłowiową krop, kropkę nad i. No naprawdę no, świetny, świetny mecz.
Trudno przejść się wrażeniu, że Magda Linette to jest taka zawodniczka, która najpierw była w cieniu Agnieszki Radwańskiej, potem teraz jest w cieniu Igi Świątek, a ona krok po kroku z tego cienia robi swoje.
To nawet tak jakbyś zacytował Magdę, bo ona sama chyba w kilku wywiadach to powiedziała, że zawsze była w czyimś cieniu, że najpierw właśnie Agnieszki, jak już Agnieszka <laughs> skończyła karierę, to błyskawicznie się pojawiła i Iga, no ale Magda to jest taka fajna osoba, że na pewno nie ma w niej jakiejś tam zazdrości, no, tylko ona, ona docenia to, co robiła dla polskiego tenisa najpierw Agnieszka, co teraz robi Iga. Wszystkie się lubią, wspierają, no ale też fajnie, że, że, że znowu ma te swoje, no może nie pięć minut, może to będzie naprawdę dużo więcej tych minut, bo no, teraz mecz z Karoliną Garcią, no wiadomo, no faworytką będzie francuska. To jest czołowa zawodniczka, która ostatnio miała bardzo dużo sukcesów, no wygrała choćby W T A Finals wcześniej, co wszyscy kibice Igi pamiętają, pokonała, pokonała naszą, naszą liderkę w Warszawie, czyli była bolesna porażka.
Pokonała Igę. Tak.
No jest to zawodniczka bardzo specyficzna, czyli te potężne returny, ten taki bardzo agresywny return, wchodzenie głęboko w kort. Natomiast tak, no Magda naprawdę, jeżeli będzie tak serwować jak, jak z Aleksandrową, jeżeli będzie ten procent trafianego pierwszego podania tak wysoki, Magda nie serwuje może jakoś mocno, ale naprawdę potrafi serwować bardzo precyzyjnie. To naprawdę Francuska może mieć z tym problem. A Francuska to jest taka zawodniczka, która gra bardzo mocno, agresywnie, ale też yy, kiedy nagle zaczyna popełniać błędy, to po prostu no, wkrada się w jej grę chaos i kto wie, czy nie będzie tak jak z Aleksandrową. Garcia jest bardziej klasową zawodniczką niż, mhm. niż ta Rosjanka, ale ja bym absolutnie Magdy nie skreślał w tym pojedynku.
Czy Magda może ją najbardziej zaskoczyć?
No właśnie taką bardzo dobrą defensywą, bo jeżeli ta piłka będzie wracać cały czas, tak jak właśnie w, po, w pojedynku z Rosjanką Aleksandrową, to, to po prostu Garcia może mieć z tym problemy.
Serwis.
Chodzi o to, żeby, żeby no Magda też o tym mówiła właśnie, analizując, co, co ją czeka w meczu z, z Garcią. To mówiła, że, że to będzie bardzo ciężki mecz, że, że w, w pojedynkach z Garcią bardzo ciężko złapać rytm gry, bo tam po prostu nie ma wymian, tam są wszystko No jedno, dwa, trzy uderzenia i jest koniec. Po prostu Francuska skraca do wymiany, od razu poluje na uderzenia kończące i tak to trochę wygląda. Natomiast jeżeli Magda będzie potrafiła tą piłkę cały czas wprowadzać znowu do gry, to Francuska może po prostu zacząć się w końcu mylić.
Procentowo ja byś te szanse ocenił. Jak dużą faworytką jest Garcia?
No nie no, nie oszukujmy się, jednak Garcia jest y, faworytką, no tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent jednak y, na, na Garcia, no to jest czwarta rakieta świata, naprawdę z dużymi sukcesami ostatnio, ale tak jak mówię, to nie jest to zawodniczka, która jest nie do, nie do ruszenia, nie do, nie do ugryzienia.
Dla niej. No dobrze, ale trzymamy kciuki za Magdę Linette. Ostatnia polska kolumna w, w Australian Open. Oby przeszła do ćwierćfinału i jeszcze dalej. Dzięki, Michał, za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki.
To był kolejny odcinek programu Super Tenis, tak jak mówiłem na początku, słodko-gorzki. Oby po meczu Magdy z Caroline Garcią był jeszcze słodszy, tego sobie życzymy. Przemek Ofiara, dziękuję bardzo. Subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapki w górę, jeżeli podobają wam się nasze materiały. Zaznaczajcie dzwoneczek, bądźcie z nami. Do zobaczenia. Cześć.